Witam serdecznie w Tarostacji i zapraszam na tarotowy portret dnia 24 września 2023 roku. Dzisiejszy portret rozłożyłam na kartach Tarot Świetlistej Drogi. Jest to talia stworzona specjalnie do pracy z portretem i karty w dzisiejszym rozkładzie mamy pojedyncze, więc zapowiada się całkiem przyjemny, całkiem dobry dzień. Tym bardziej, że mamy tutaj dwie bardzo harmonijne energie, kartę Najwyższej Kapłanki i Najwyższego Kapłana. Tak więc dzień powinien nam upływać w taki mądry, dobry sposób, w taki sposób, dzięki któremu będziemy mogli odkryć swoją wewnętrzną moc. I oprócz kart Tarota Świetlistej Drogi wylosowałam również dzisiaj dwie karty, kartę Odwet i kartę Przepływ. Cóż mówią te karty w połączeniu, jakie nam tutaj zadania wieszczą do pokonania w dzisiejszym dniu. Tak jak powiedziałam, nie będą to zadania zbyt trudne, bo energie kart są harmonijne. Mamy tutaj trzy bardzo mądre karty, to jest Najwyższa Kapłanka, Eremita i Najwyższy Kapłan. I no właśnie, a oprócz tego jest karta mocy, karta rydwanu, te karty, które oznaczają, że dzień jest po to właśnie, aby odkryć swoją wewnętrzną moc, po to, żeby odnieść sukces w pracy nad sobą, bo to jest największy sukces, jaki można osiągnąć i ten sukces oczywiście bierze się ze zrozumienia. Ale proszę spojrzeć na tego eremitę. Tak jak już kilkukrotnie mówiłam, omawiając tarotowy portret dnia na tej właśnie talii, ten eremita wydaje mi się postacią zaklętą w kamień. Wydaje mi się taką postacią, która skostniała w swoich wierzeniach, w swoich poglądach i tak jak większość eremitów na kartach niesie przed sobą latarnię, aby oświetlać drogę innym, tak ten kamienny eremita trzyma tutaj w ręku kostur, jakieś uschnięte drzewo, czyli takie symbolizujące takie prawdy, które już dawno przestały być aktualne, przestały być ważne, ale on z uporem godnym lepszej sprawy trzyma się tego. No i cóż tutaj można zrobić, żeby pokonać to skostnienie, żeby pokonać tą skamieniałość, która jest oczywiście przeciwieństwem życia, bo życie jest ruchem, życie jest zmianą, życie jest, a przynajmniej powinno być, pełne energii. No cóż, trzeba po prostu wyjść z domu. I co robią w tej sytuacji mądrzy rodzice, tacy jak najwyższa kapłanka i najwyższy kapłan? No cóż, po prostu każą dziecku wyjść z domu, każą wyruszyć dziecku w swoją i tylko swoją podróż. I tutaj wiele osób właśnie w tych kartach może się czuć wyrzuconymi z domu, może się czuć pozbawionymi tej swojej strefy komfortu, a przecież nasza wewnętrzna moc buduje się, a w zasadzie odkrywamy ją, bo my ją tak naprawdę mamy, ale odkryć możemy ją tylko i wyłącznie wtedy, kiedy sami osobiście będziemy mierzyć się z przeciwnościami losu, bo to my sami mamy napisać swoją księgę życia. My sami musimy się nauczyć przestrzegania praw natury, zaufania do swojej intuicji, wiary w siebie, bo przecież arcykapłanka to jest taka postać, która właśnie wierzy w siebie do tego stopnia, że tak jak widać tutaj na karcie, nie boi się nawet wilka, tak? Dzikich zwierząt. A więc ma poskromione, wilk symbolizuje przecież te nasze dzikie żądze, dzikie instynkty, popędy, te, które miotają nami wtedy, kiedy dzieje się coś niepokojącego, bo oczywiście kiedy jest spokój, kiedy siedzimy sobie w naszej strefie komfortu, kiedy nikt nas nie wygania z tej wieży i możemy sobie opowiadać bajkę, jacy to my jesteśmy mądrzy, dobrzy, pełni sukcesów, no to właśnie, no to nic się nie dzieje w dobrą stronę, bo my się musimy o tym na własnej skórze przekonać. Moc jest kartą ni mniej, ni więcej, tylko kartą wskazującą na ciało. Dlatego powiedziałam, że trzeba to poczuć na własnej skórze. Jeżeli coś sobie zakłamiemy, coś przed sobą schowamy, no to to ciało może nam dać tutaj sygnał, może coś się zdarzyć, jakaś choroba, cokolwiek, jakiś sygnał, który pokaże, że należałoby coś w życiu zmienić. I teraz jeszcze karta Najwyższego Kapłana, bo o nim jeszcze tutaj nie wspomniałam. Ten Najwyższy Kapłan jest strażnikiem tradycji, jest strażnikiem wiary, jest też strażnikiem takich wartości ważnych dla społeczeństwa. Jest też naszym wewnętrznym autorytetem. Także tylko właśnie w taki sposób, idąc tutaj tą drogą, możemy zbudować tą wiarę w siebie, która da nam poczucie własnego autorytetu, własnej mądrości. Nie tkwienie w miejscu, ale właśnie wyruszenie z domu. I nie należy się w tym dniu zajmować odwetem na tych osobach, które obwiniamy za to, że straciliśmy swoją strefę komfortu, tylko warto uruchomić przepływ, warto zauważyć, że w życiu właśnie działa przepływ i uruchomić go w sobie. Jeżeli chodzi o kartę odwet, to mówiłam już kilkukrotnie, że mówi o atakowaniu innych za doznane krzywdy, często w wyniku subiektywnego, podkreślam, uznania siebie za ofiarę. Odwet jest jedną z najbardziej ukrytych sił napędowych czy motywacji. Kiedy ludziom wydaje się, że stali się ofiarami, mogą zwrócić swoje uczucia przeciwko innym i mścić się na jakiejś ważnej osobie ze swojego życia. Oznacza to, że wszelkiego rodzaju zachorowania, wypadki, konflikty i problemy mogą być atakiem wobec tej osoby i przesłaniem, które na podświadomym poziomie brzmi: jesteś winien temu, że mi się to stało. Jeśli byś mnie bardziej kochał, traktował mnie lepiej, pomógł mi w czymkolwiek, tak, nie traktowałbyś mnie tak źle, wtedy nie wydarzyłoby się to zło w moim życiu. A istotą tej przyjmowanej postawy ofiary jest pozwalanie na to, by nas raniono, ale po to, żeby zranić innym, żeby pokazać innym, jak bardzo przez nich cierpimy. Tymczasem, tak jak powiedziałam, mamy tutaj kartę darów, kartę przepływu, która oznacza synchroniczność, bycie szczęśliwym i w harmonii z rozwijającym się procesem. No właśnie, przepływ obejmuje wszystkie dobre rzeczy, które przychodzą do nas podczas gdy idziemy do przodu bez wysiłku. Wszystko samo przychodzi, ponieważ jesteśmy idealnie dostrojeni do rozwijającego się procesu życia. Przepływ obejmuje działanie we właściwym momencie, Pogodne widoki na przyszłość, szanse, szczęście i całe mnóstwo lekkości. I jak się ma karta wieży Boga tutaj do karty przepływu? Otóż no, warto zauważyć, że wszystko, co się dzieje, dzieje się dla nas, a nie przeciwko nam. Ja sama wiem, jak trudno jest w momencie, kiedy coś się wali i pali, zauważyć w tym przysłowiowy palec Boży. Ja sama wiem, jak trudne czasami wyzwania stawia przed nami życie. No, czasami jest tak, że wydaje nam się, że nie mamy wpływu na tą sytuację, która ma miejsce. Natomiast warto, żebyśmy pamiętali o tym, że postrzegamy tą sytuację przez filtry naszych przekonań, naszej wiary, naszego zaufania do siebie, ale też naszego zaufania do świata, do przyrody, no i jakby nie było do rodziców. Dlatego warto przyjrzeć się swoim filtrom i może nie analizować sytuacji właśnie w kontekście tego, kto tutaj zawinił i na kim można by się było odegrać, tylko właśnie zauważyć, że każda sytuacja ma jakiś pozytyw. I pozwolę sobie tutaj na zakończenie przytoczyć słowa z mojego ulubionego filmu Hotel Marigold, gdzie bohater powtarza kilkukrotnie, że na końcu wszystko będzie dobrze. Jeżeli nie jest dobrze, to znaczy, że jeszcze nie koniec. I tego się w tym dniu trzymajmy. Życzę Państwu bardzo miłego dnia. Zapraszam bardzo serdecznie do kontaktu ze mną poprzez moją stronę www.tarostacja.pl i do usłyszenia.